Dzisiaj mamy trzydziestego pierwszego grudnia i jest to Sylwester, ale wcale mnie nie cieszy ta data, bo wiecie co? Nikt mnie na żadnego Sylwestra nie zaprosił. Tutaj mamy nawet taki wielki znak Sylwester dwa tysiące dwudziesty szósty, będzie nowy rok, a ja jestem kompletnie sama, rozumiecie? Nawet Niny nie ma, ona spakowała, patrzcie, wszystkie swoje rzeczy, działka jest pusta i nie ma nawet mojej najlepszej przyjaciółki. Ale pamiętajcie, że od nowego roku, od stycznia, kanał Niny zamienia się na kanał Tina i Nina i będziemy tam razem dla Was nagrywać super filmy, ale wspólnie, więc wpadajcie koniecznie do Niny, subskrybujcie ją i tam będą teraz się pojawiały nasze wspólne filmy. A ja sobie teraz siadam na motorek i pojedziemy na zakupy. No bo trudno, mam Sylwestra samotnego, ale przecież nie będę siedziała głodna, tak? Więc pojedziemy sobie szybko do sklepu. Tutaj wskakujemy na moim czerwonym motorku. Miasto jest pięknie ozdobione. Tutaj wszędzie są takie świąteczne ozdoby. Bardzo mi się to podoba i nawet widzę jakiś samochodzik tutaj. Czekajcie, kogo to jest auto? Jest auto Majkiego? Ale co by tutaj Majki robił? Dobra, musimy wejść to zobaczyć. Dobra, bierzemy sobie koszyczek i...
Co jeszcze bierzemy do jedzenia?
Hmm, wszystko.
Zoe, możesz stąd zejść, bo jest mi strasznie ciężko z tym koszykiem.
Eee, czy wy widzicie to samo, co ja?
Przecież masz swoje nogi.
Majki?
O, cześć Tina.
Zoe?
Zoe, weź zejdź z tego wózka, no.
Ale co wy tutaj robicie?
No, ja póki co to się męczę z Zoe, która nie chce zejść. No, robimy przecież zakupy na Sylwestra.
Ale czekajcie, wy macie koszyk pełen zakupów, no właśnie.
Kupy na nowy rok.
Czy, czy, I wy macie takie fajne opaski i bluzki. Wow, jak wy ładnie wyglądacie.
No pewnie. Tina, ty chyba zapomniałaś, że dzisiaj jest nowy rok. Dobra, nie mamy czasu, chodź. Zoe, no przecież ty nigdy nie zejdziesz.
Ja pamiętam, że dzisiaj jest nowy rok. Ej, zobaczcie, oni...
No nie wiem, czy pamiętasz, przecież jest impreza u mnie. Dobra, nieważne, chodź, dawaj Zoe, szybko się śpieszymy, bierzemy rzeczy i zabieramy to.
Słyszeliście? Majki ma u siebie imprezę sylwestrową, a ja nie zostałam zaproszona. Nie no, to są jakieś żarty. Oni mają sylwestrową opaskę.
Pa, Tina!
Pa, Majki. Jaki on jest bezczelny, jeszcze do mnie mówi pa. Przecież nawet mnie nie zaprosił, no. I sobie pojechali. Wiecie co? Dobra, oni mieli takie ładne ubrania, że ja też bym takie chciała. Pojedziemy sobie do sklepu i też chcę się ubrać, trudno. Zostawiam te zakupy, biorę mój motorek i jadę sobie na shopping. Ale tu jest piękny taki Winter Festival, jakie tutaj są super rzeczy i można iść na łyżwy. Kto by nie chciał iść na łyżwy w nowy rok? Ja na pewno bym chciała, ale nie mam z kim, bo nikt przecież by ze mną nie poszedł, bo każdy woli spędzać Sylwestra beze mnie. Moja najlepsza przyjaciółka Nina, Zoe i Majki i w sumie nikt mnie z was nawet nie zaprosił. Ej, a może mogę do was wpaść na Sylwestra? Jak wy mnie zapraszacie na Sylwestra, dawajcie mi łapeczkę do góry i piszcie w komentarzu, że Tina, zapraszamy cię na Sylwestra. No to wtedy ja może do was wpadnę i po prostu sobie razem spędzimy jakoś ten wieczór. Tutaj sobie teraz podjeżdżamy do sklepu. Gwiazda Rocka. Okej, bardzo fajne. I tutaj są jakieś sylwestrowe ciuszki. Bardzo tutaj dużo jest rzeczy. Tutaj są spodenki, takie bluzeczki, wiecie co? Schoczę szybko do przebieralni i ubiorę coś ładnego. I uwaga, jestem już gotowa na tego Sylwestra i tadan! Tak się ładnie ubrałam. Mam taką bluzeczkę, taką piękną opaskę Oraz złote buciki. I nie będę się smucić chyba, bo będę sama w Sylwestra. No trudno, nikt mnie nigdzie nie zaprosił i może będę sama się fajnie bawiła, będę robiła rzeczy, które tylko ja lubię robić. O, i też to będzie fajne. Pojedziemy sobie do mojego domu i musimy koniecznie coś udekorować. Wyciągnęłam sobie teraz propsy i postawimy sobie na przykład takie ładne światełka. O, i to od razu będzie robiło fajny efekt, taki jakby była u mnie trochę impreza w domu, mimo tego, że nie ma żadnej imprezy, bo przecież ja jestem sama, ale niech inni myślą, że mam jakąś fajną imprezkę u mnie i będzie ekstra. I zostało coraz mniej czasu, bo już jest szesnasta godzina i Sylwester zazwyczaj, nie wiem, zaczyna się tak o dwudziestej mniej więcej, ja tak nie wiem do końca, o której wy Sylwestra sobie w sumie rozpoczynacie, ale na pewno o północy są fajerwerki i ja puszczę sobie fajerwerki sama, sama dla siebie. Wyjdę sobie przed mój domek, o, tutaj jeszcze są takie piękne balony, o, proszę bardzo, o nie, <laughs> na motorek niechcący stanęłam, dobra. Robimy sobie takie ładne balony i może jeszcze jakiś poczęstunek zrobimy w środku, bo mam w sumie na stole tylko ciastka i banana i jabłko, to jest trochę mało rzeczy, więc może sobie tutaj weźmiemy jakiś fajny poczęstunek, pizza, babeczki, no kto nie lubi takich rzeczy, wiecie co? Ja niby jestem sama na tego Sylwestra, ale zapraszam was wszystkich. O, was wszystkich, proszę bardzo. Tutaj będzie dla ciebie takie, o proszę, a dla ciebie są takie naleśniki, a dla ciebie będzie może takie taco i co? I fajny będzie ten Sylwester, nie? Może sobie potańczymy czy coś? O, kogo ja oszukuję? Ja jestem tutaj totalnie sama, a tam po drugiej stronie miasta jest Zoe razem z Mike'iem i ja chyba widzę u nich jakieś dekoracje. Czyli oni naprawdę robią imprezę i mnie nie zaprosili, a może sobie po prostu poglądam telewizję. Odpalę sobie telewizję i jakoś minie mi ten dzień. Nie, to mnie nie interesuje. Jakiś Brookhaven dentysta, jakieś przetrwanie, siłownia.
Ej, popatrz, Tina też robi Sylwestra, o co chodzi?
Uuu, ale ładnie udekorowała.
Ej, ktoś wjechał, ale się już ściemniło.
Tak, rzeczywiście.
Wow, jaka tam jest zorza polarna piękna. Ej, słuchajcie, ktoś jeździ pod moim domem, muszę to sprawdzić. Halo? Kto tutaj jest?
O, cześć
Halo?
Cześć, Tina.
Tina! Nie spodziewałem się, że też robisz Sylwestra.
O! Majki i Zoe.
No ja też nie.
No siema. Tak, robię Sylwestra i nie jesteście zaproszeni, jakby co, to jest prywatny Sylwester.
Co?
E, Okej.
Tina, jakoś dziwnie się zachowujesz, ale okej, chyba śmieszne.
Ja się dziwnie zachowuję? No to idźcie sobie na swojego Sylwestra, a ja będę miała swojego Sylwestra i zobaczymy, kogo Sylwester będzie lepszy.
Ta?
O, i macie za swoje.
No dobra, to baw się dobrze.
Okej, Tina. Tak?
I co, głupio wam, bo ja mam takie fajne balony i światełka i będę se y, robiła, nie powiem wam co, y, bo to jest tajny Sylwester i nie jesteście zaproszeni, rozumiecie?
Okej, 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 dobra, dobra, w porządku.
Też może chipsa, bo gwiazdorzysz.
O, właśnie.
Chipsa? Nie, nie chcę waszego chipsa, bo ja sobie sama kupię moje chipsy na mojego Sylwestra.
No dobra, w porządku, chodź Zoe, co ją ugryzło w ogóle?
Aha.
Chodź,
Co mnie
Nie wiem, jakaś
idziemy.
ugryzło? To mogę ci powiedzieć, co mnie ugryzło, ty!
dziwna.
Co, co cię ugryzło?
Ugryzło mnie to, że jestem sam, a nieważne, nie chcę z tobą gadać, na razie.
O czym ona w ogóle mówi?
Patina! Co to było?
Wiecie co?
Oni, co oni robią? Podjeżdżają sobie pod mój dom i jeszcze, i jeszcze patrzą, że ja jestem sama w mojego Sylwestra, bo nikt mnie nie zaprosił i pewnie się nabijają ze mnie, a ja tylko siedzę i przewijam te programy w telewizorze, bo jestem taka sama. Wiecie co? Ja muszę iść, muszę iść sprawdzić, co się dzieje na mieście, ale zanim ja wyjdę, to możecie wbijać w pierwszy link w opisie. Tam macie koszulki Tina Nina na sklepie smajstoł kropka p l. A my lecimy. Tak, idziemy na miasto. Nie będę już płakała. Wsiadę sobie na mój motorek, ale nie tutaj. Tutaj, żeby móc prowadzić. No o, mogę już prowadzić, dobra. I ale się już zrobiło ciemno. Jest już godzina dwudziesta, czyli tak naprawdę prawie już się pewnie zaczął Sylwester u niektórych i coś się dzieje na mieście. Może spotkam kogoś na mieście i ktoś po prostu mnie zaprosi. Na przykład powiedzą, o hej dziewczyno, jesteś taka sama w Sylwestra, to chodź wpadnij do nas, co będziesz sama siedziała. Może tutaj ktoś taki będzie. Halo, ktoś tu jest, dzień dobry. No patrzcie, to miasto jest jakieś puste, bo wszyscy siedzą w domach i wszyscy są na swoich prywatnych imprezach sylwestrowych, na które nie zostałam zaproszona. Super to jest, bardzo miło. W sklepie też jest pusto. U fryzjera też już nikogo nie ma, bo każdy sobie zrobił nowe sylwestrowe włosy. I każdy już jest wystrojony, ładnie ubrany. Ja też się ładnie ubrałam, ale co mi z tego, że wyglądam ładnie, jak będę siedziała sama. A może jakieś zwierzaki ze mną spędzą czas? Ja już nie wiem, gdzie ja mam szukać pomocy. Patrzcie, tu nikogo nie ma. Są tylko gwiazdy i niebo. I nawet koników nie ma w stajni. O, o, o. I widzę dom Zoe, a obok dom Majkiego. A może byśmy podejrzeli, co oni robią?
Cześć!
Eee, dzień dobry.
Cześć! Chcesz moje kurczaki zobaczyć?
Eee, eee, <laughs> kurczaka? Ja nie mam ochoty na kurczaka, wiesz co?
Ja mam kurczaki i będę Sylwester miał z kurczakami.
Eee, e, Sylwester z kurczakami. Dobra, to e, miłej zabawy na Sylwestrze z kurczaka.
Lubisz katar? Ja mam katar.
E, nie, ojeju, na zdrowie on ma katar. Ja nie chcę takich dziwnych kolegów spotykać, wiecie co?
Kurczaki, kurczaki!
On tam pobiegł sobie, dobra. Ja bym wolała podjechać jednak do domu Zoe i Majkiego i zobaczyć, co oni robią. Może są jednak u Zoe. Czekajcie, nie mogę tak zostawić motorka na widoku. No co ja wyrabiam? Jeszcze oni mnie zobaczą i będą się ze mnie nabijać. O, schowam może tutaj mój motorek. Tak, o, i tutaj nikt go nie będzie widział. Dobra, idziemy do Zoe. Ej, tu jest pusto. Nie ma nawet za bardzo żadnych dekoracji, tylko jeszcze są dekoracje świąteczne, bo pewnie nie chciało jej się ściągać. O, o. Dobra, nie będę jej wchodziła przecież do domu. Okej, Zoe nie ma, ale co się dzieje przy domku Majkiego? Ile on tu ma dekoracji? Wow, jaka to jest chata wypasiona. Balony i jakieś takie sztuczne ognie. I chyba nawet widzę kogoś w środku. Poczekajcie, ja tak po cichutku podejdę, po cichu i zobaczmy przez okno. I Zoe tańczy i Majki też sobie tańczy.
Aha, aha.
Mają potańcówkę.
Ale super.
I mają imprezę.
Tak, tylko Zoe, gdzie jest reszta?
Czekajcie, jaka reszta? Czyli oni sobie jeszcze zaprosili kogoś na tego Sylwestra, ale wiecie, kogo nie zaprosili? Na pewno mnie nie zaprosili. I powoli się będzie zbliżała północ, a my sobie ich poobserwujemy. Co oni robią w takiego Sylwestra? Czy na pewno tak się dobrze bawią? Może tylko tak udają. Może się beznadziejnie bawią, tak jak ja, bo ja mam beznadziejnego Sylwestra i ja bym nie chciała, żeby oni mieli fajnego Sylwestra beze mnie. Oni tam coś w kuchni jedzą sobie?
Dawaj, Zoe, jedz pizzę, póki jest ciepła. No patrz, no tyle kupiliśmy, wszystkiego się postaraliśmy.
No jem, ale gdzie są wszyscy?
Nie mam pojęcia, Zoe.
Gdzie są wszyscy i jedzą sobie pizzę, wow, no ale te dekoracje to, ale się postarał Majki, tak szczerze. Super to wszystko wygląda, szczerze trochę im zazdroszczę. Trochę im zazdroszczę, ja bym wolała mieć takiego Sylwestra niż żadnego, nawet małą grupą znajomych, to nie musi być sto osób, nawet może być pięć osób, nawet trzy osoby, to też by było fajne.
Ja nie wierzę w to. Wiesz co, Zoe, ja nie wierzę w to, że ona tak zrobiła w ogóle. Ja się tego nie spodziewałem ani trochę.
Ja też nie, jest mi bardzo przykro, że nie
Ej, oni kogoś obgadują, słyszę.
Tak,
Kogoś...
przyszła.
ja jestem w ogóle w szoku, no. Tak czekaliśmy, serio?
Ko- kogoś obgadują, że ona nie przyszła, ona tak zrobiła?
Hmm. Jeszcze była taka niemiła, ja nie wiem dlaczego, przecież no, hmm, nic złego.
Niemiły? Ktoś był dla nich niemiły.
A my się tak postaraliśmy.
Może samochód jej się zepsuł.
A może...
Samochód zepsuł. Ej, oni kogoś obgadują, ale jestem ciekawa, o kim mówią.
Ale wiesz co, Zoe, nie ma co, musimy sami sobie jakoś poradzić. Chodź, pójdziemy, przygotujemy fajerwerki, co ty na to?
Tak, trzeba już je
O, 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 oni
Dobra. O,
wystawić.
wychodzą!
Tina?
O,
O, cześć.
Co ty tutaj robisz?
o, Majki, Zoe,
Tak późno?
No właśnie, już przygotowujemy
e,
Tak, już wszystko jest, dawaj nam pomóż raz, dwa.
fajerwerki.
przepraszam, że y, tutaj przyszłam, po prostu chciałam zobaczyć, co wy robicie, wiecie?
Tina, ty dzisiaj się chyba nie czujesz jakoś za dobrze. O czym ty mówisz? Chodź nam szybko pomóż.
A jak ja mam się czuć? Jak mam się czuć dobrze, jak jestem sama w Sylwestrach, gdzie wszyscy są z przyjaciółmi albo z rodziną, <laughs> a mnie nikt nigdzie nie zaprosił i ja jestem samotna.
Jak to? Ale jak to? Przecież my na ciebie cały czas czekaliśmy.
Co?
No.
No przecież cię zaprosiliśmy, Majki, wysłałeś jej zaproszenie, prawda?
Tak. No pewnie, ogromny złoty list.
Jakie zaproszenie?
Aż wystawał normalnie ze skrzynki.
Jaki złoty list? Ja nie dostałam żadnego listu, o czym ty mówisz? Ja zawsze wyrzucam wszystkie gazety do śmietnika, bo ja ich nie czytam.
No jak, Tina? Ja ci napisałem taki przepiękny list zaproszeniowy na Sylwestra. Oficjalne zaproszenie miałaś do mnie. No co ty myślałeś, że o tobie zapomnieliśmy?
Nie wierzę. Naprawdę ja miałam zaproszenie do ciebie na Sylwestra?
Tak, my to wszystko przygotowaliśmy.
Żartujesz, czyli jak wy dzisiaj byliście w sklepie, to, to, to wy robiliście zakupy na naszego wspólnego Sylwestra?
Tak, bo napisałem w tym liście, że mamy wcześniej pojechać na zakupy. Myśleliśmy, że ty się w ogóle obraziłaś na nas, dlatego się tak też zachowujesz.
No właśnie.
O, o, a ja tak wam brzydko powiedziałam, że wy nie jesteście do mnie zaproszeni, bo ja myślałam, że to wy mnie nie zaprosiliście i że będę totalnie sama, rozumiecie?
Że masz zły dzień albo się źle czujesz.
No przecież cię zaprosiliśmy.
No pewnie, Tina.
O ja, dzięki. Ej, to, to, czy, czy, czekajcie, to też jest moja impreza tutaj w środku?
No tak, zobacz, są nawet trzy
Tak, dawaj, jedz pizzę i hot dogi.
Ej,
pufy w naszym kolorze.
jest czerwona pufa dla mnie, wy nie kłamiecie, naprawdę ja byłam tutaj zaproszona.
No pewnie, przecież się przyjaźnimy.
Ale ekstra! I nawet nie gadajcie, że mogę tej pizzy spróbować.
Jedz
Serio, mogę się...
No pewnie, wszystkiego.
wszystko.
Ale to jest cudowne.
Spróbuj pizzy z hot dogiem i z chipsem.
Ej, wy jesteście... Co? Pizza z hot dogiem?
Tak, taka mieszanka, tak.
<laughs> Okej, ja tak trochę nie jadam pizzy, ale i tak się bardzo cieszę, że jesteśmy przyjaciółmi i że mnie zaprosiliście. Ale poczekajcie, bo zaraz będzie północ.
Mało czasu, mało czasu, dawajcie szybko.
No właśnie, szybko.
Właśnie, będzie trzeba wszystko przygotować.
Szybko, szybko.
I uwaga, ej, to się chyba zbliża.
Dwie minuty, dwie minuty, dawajcie szybko.
Co? Dwie minuty, ej, minuta! Majki, Majki, minuta!
Ten znak jest za mały.
Jest! Nowy rok!
Uwaga, uwaga!
Patrzcie na to! Fajerwerki!
dwunasta zero jeden, ej, to już się wydarzyło, mamy nowy rok!
Juhu!
Szybko, szybko.
Ej, ale robicie pokaz fajerwerków, jakie to jest wszystko piękne. O, Zoe, tutaj, co ty robisz, jakiś znak?
Znak stawiam.
Znak Zoe stawia, ej, nie mogę, zobaczcie, ile to jest pięknych fajerwerek.
Juhu! Nowy rok!
Woohoo! Ej, udało się, tak, mamy nowy rok, mamy Sylwestra.
Bawimy się!
I ja z tej okazji chciałabym złożyć życzenia dla Majkiego i Zoe, bo jesteście moimi kochanymi przyjaciółmi i bardzo dziękuję, że mnie zaprosiliście.
O.
Ja wam życzę, żeby spełniły się wasze wszystkie marzenia sobie, żebyś miała dużo jedzenia, a ty, Majki, żebyś miał dużo spokoju i dużo się uśmiechał.
O.
Dziękuję ci, Tina, bardzo i tobie też wszystkiego najlepszego, żeby wszyscy widzowie dawali ci
Wszystkiego, co sobie
Dziękuję.
łapeczki w górę.
zamarzysz.
Dziękuję bardzo i widzowie, wam też chcę życzyć w nowym roku wszystkiego co najlepsze, spełnienia marzeń, dużo y, dobrych ocen w szkole i dużo zdrowia i dużo szczęścia i dużo spokoju, żebyście się wszyscy kochali i wszyscy lubili i żeby były same dobre rzeczy w waszym życiu, a my teraz musimy zatańczyć. Koniecznie robimy taniec,
Tak, bawimy się!
Tak jest.
potańcówka z moimi przyjaciółmi, bo to jednak był bardzo udany Sylwester i dziękuję wam. Pa!